W tym odcinku pokażę Wam, jak robić złożenie funkcji i wyznaczać jej dziedzinę i wtedy będziecie mogli zrobić zadanie z zestawu, które dostaliście do domu. Powiedzmy, że mamy dwie funkcje. F od x to będzie logarytm przy podstawie 2 z x i funkcja g od x to jest 2 do potęgi x. Zauważmy, że dziedziną funkcji f jest przedział od 0 do plus nieskończoności. Dlaczego? Bo jeżeli mamy logarytm, to liczba logarytmowana musi być większa od zera. To, co jest w podstawie, musi być większe od zera i różne od jedynki. Dwójka to spełnia, bo jest większa od zera, różna od jedynki, więc jeszcze x musi być większe od zera. Jeżeli chodzi o dziedzinę funkcji g, to dziedziną jest tutaj zbiór liczb rzeczywistych. Wszystko możecie podłożyć pod x. I teraz idziemy ze złożeniami. Co to jest f złożone z g od x? Oznaczamy takim kółeczkiem. Jest to złożenie funkcji. U nas to będzie f od g od x, gdzie g od x to jest 2 do x, a f to jest logarytm 2 z x. O co chodzi? Do funkcji f, czyli do tej funkcji, w miejsce x wstaw g od x. Czyli do funkcji f, czyli tą zewnętrzną funkcję przepisuję, natomiast tu, gdzie miało być x, wkładam g od x, czyli 2 do potęgi x. Widzimy? Do tej funkcji, tu gdzie był x, zamieniłam na g od x, czyli f od g od x. To znamy działania na logarytmach. Jak mamy tutaj 2 do x, to x możemy dać przed logarytm i to będzie x logarytm 2 z 2. Logarytm 2 z 2 to 1, czyli tu jest x. Teraz uwaga. Jaka jest dziedzina tej funkcji? Dziedzina tej funkcji to, zobaczcie, są wszystkie liczby rzeczywiste. Czyli dziedzina jest taka, jak tutaj tej funkcji wewnętrznej. Dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych. Tutaj nic nam nie wypadało. Zobaczmy, jak będzie wyglądało złożenie g złożone z f od x. To znaczy, że do funkcji g mam włożyć funkcję f od x. Moja funkcja g to jest 2 do potęgi x, czyli 2 do potęgi, ale nie piszę x, tylko w miejsce x wstawiam logarytm 2 z x. I teraz uwaga. Jaka jest dziedzina tej funkcji? Tu musimy popatrzeć, że mamy logarytm 2 z x, czyli x musi być większe od zera. Dziedziną zatem będzie zbiór od 0 do plus nieskończoności. I musimy to zrobić już na tym etapie, bo pamiętacie, że później a do potęgi logarytm a z b to jest b, czyli to będzie tak naprawdę x. Ale uwaga, tutaj dziedziną nie jest zbiór liczb rzeczywistych, tylko dziedziną jest przedział od 0 do nieskończoności, bo tutaj nie mogliśmy wrzucić czegoś ujemnego. Co to będzie f złożone z f od x? Czyli do funkcji f wrzucam w miejsce x funkcję f. Czyli przepisujemy logarytm 2 przy podstawie 2 i zamiast x logarytm przy podstawie 2 z x.
I teraz popatrzmy na tę funkcję i wypiszmy założenia, jakie musielibyśmy spełniać, gdybyśmy chcieli wypisać dziedzinę tej funkcji. No, patrzymy najpierw na logarytm tutaj w środku, czyli x muszą być większe od zera. I dodatkowo to też jest w logarytmie, czyli logarytm 2 z x też musi być większy od zera. Tu mamy x większe od zera, a tutaj będzie x większe od jedynki. Tak, bo logarytm 2 z 1 to jest 0, czyli x większe od jedynki i x większe od zera. Stąd dziedziną naszej funkcji jest przedział od jedynki do plus nieskończoności. To zostało nam jeszcze g złożone z g od x. Jak to robimy? Do funkcji g wrzucamy g od x. Czyli przepisujemy funkcję 2 do potęgi. Chciałabym napisać x, ale mam tutaj dać 2 do x. 2 do potęgi 2 do x. Dziedziną tutaj jest zbiór liczb rzeczywistych. Wszystko możecie wrzucić w miejsce x. Czyli jeszcze raz, co to jest złożenie? To jest funkcja w funkcji, czyli do funkcji f do środka zamiast x wkładam funkcję g od x. Tutaj do funkcji g, funkcję g składam z f, czyli do g w miejsce x wkładam wzór funkcji f od x. I pamiętajcie o dziedzinie. Zanim zaczniecie tutaj coś przekształcać i skracać, to zobaczcie, co możecie wstawić w miejsce x. W szczególności zobaczcie, ten przykład pokazuje, że jak nam się wszystko poskraca, to już wychodzi, że dziedziną mógłby być zbiór liczb rzeczywistych. Nie jest tak, bo tutaj wcześniej był logarytm o podstawie 2 z x, a tam x musi być większe od zera.